Witajcie! <laughs> Już? Witajcie! Zna- znajdujemy się pod szkołą raperów.
Witajcie. Znajdujemy się pod piekarnią raperów. Jakie menu zawsze na, na dzień dobry?
Pączek w maśle!
Pączek w maśle jedenaście. Teraz zapraszamy Was na, pod nasz ulubiony sklep szkolny. Zapraszamy. Nie, uwaga!
Nasza y, przygoda zaczęła się tutaj i skończy się tutaj pod Primem.
Oczywiście, że tak.
Zawsze raperzy spotykają się tutaj o godzinie siódmej piętnaście i warują pod drzwiami.
Ponieważ... <laughs> Ponieważ tutaj jest świeżo i lokalnie. Świeżo i lokalnie to Prim. Zapraszamy do środka, pokażemy Wam, co zawsze jemy.
Zawsze do szkoły jest kupowana primawerka, pizzerinka, buty do tańca są.
Yy, I jeszcze oshi witaminowe, które też Wam zaraz pokażemy. Pokażemy tutaj przysmak techników na priv. Tak. Przysmak, yy, nie ma przysmaku, widzicie, szkoła jest zamknięta i nie ma już przysmaku, który wszyscy kupują.
No niestety.
Ale pokażemy Wam zawsze taką wodę, jak sztangę bierzemy. <laughs> Takie wody kupujemy sobie, wiecie, dla energii.
Żeby po W F-ie i po komentowaniu meczu mieć co pić i z czego się śmiać. To jest coś pięknego.
Uwaga!
O, open! A tutaj w ogóle zawsze obok szkoły mamy lumpek, do którego chodzimy na przerwach. No, tak czasem bywa, że do, zamiast do szkoły to po szmaty.
Zamiast na fitness, Olympia Club, Lumpek.
Przechodzimy do lumpek.
No to może potem pójdziemy. Najpierw wam pokażemy szkołę.
Potem zwiedzimy, ale no, szkoła najpierw szlakami raperów. Nie bez powodu zbudowano nam szkołę. Chodźcie.
Okej.
To jest nasza szkoła. My jeszcze sobie staniemy na stopniu, nie?
To jest...
Chodź.
Wejście, emotka podania ręki. Dzień dobry. Dzień dobry.
Bardzo sekretariatu.
Dzień dobry.
Podpisać y, papiery maturalne. To nie jest piwo, proszę pani.
Z piwem do sekretariatu.
To my tędy. A niech będzie straszą. Znajdujemy się w szkole, tutaj mamy szafki.
Tutaj mamy.
Mamy też mop, ale nowe szafki. Nikt jeszcze nie wie tego, że szkoła nam zmieniła szafę.
Tutaj przyniosłyśmy sobie kiedyś z White Merlin ławeczkę taką do siadania. Zanim wejdziesz do szkoły, musisz wymopować podłogę wszędzie. Idziemy.
O, czekaj.
Tak.
Teraz jesteśmy przed bufetem. Proszę Państwa.
<laughs> Kolegę nagrał. Zawsze tutaj w bufecie jemy chipsiki, nie chipsiki, gramy w karty, nie w karty, pijemy oshi, nie oshi, więc zapraszamy, nas obsługuje. Tutaj spędziłyśmy więcej naszego życia niż nie wiadomo kto. Szkoła marzeń.
Emotka. I tu możemy się... Super. To to.
Teraz przechodzimy do czerwonego bufetu, gdzie zawsze, po prostu zawsze zamawiamy. Tu mamy klub fikus, gdzie jest fortepian, gdzie można grać, robić imprezę, zabawa.
Tylko my mamy wejście do tego.
Pokażemy wam wejście potem, ale to wiecie, potajemnie, bo jak pani przyjdzie, to nas wywali.
Inside. Jednak nie.
Jednak nie. <laughs> Zawsze na przerwie siadamy sobie tutaj i gramy w karty.
Przy okrągłych stołach.
Jest zawsze zebranie okrągłego stołu. Często robimy tutaj też castingi, bo potrzebujemy ludzi do gangu.
Oczywiście, że tak.
E, w ogóle to przyszliśmy dzisiaj do sekretariatu podpisać jakąś deklarację i tak dalej, więc zaraz zobaczymy, jak to będzie. Dzień dobry.
Tutaj remont jest.
W naszej szkole mamy łazieneczkę Merlin. Nazywamy ją Merlin. Jest różowa, jest fajnie. I teraz wejdziemy, pokażemy wam, gdzie ja sobie myłam zawsze zęby o godzinie siódmej piętnaście, bo w domu nie miałam czasu. Słyszałyśmy, że już pani z szatni powiedziała, że jakaś blondyna coś kręci. No to kurde, kto to? Kto to może być?
To, to jest Merlin.
To jest nasza łazienka, gdzie spuszczamy się do Ministerstwa Magii zawsze w kiblu co niedzielę, co, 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 co każdą matematykę.
Codziennie. Tak, tutaj właśnie jesteśmy często. Rano, w południe, wieczorem. Jeszcze tutaj możesz pokazać obrazek, to jesteśmy my z naszymi koleżankami namalowane. Tak, ostatnio.
To dostałyśmy od, no nie mogę powiedzieć kogo, ale tutaj tak. B D O S, <laughs> Solar. Bo w szkole jesteśmy raperami, więc mamy też konkursiki. Proszę bardzo, ostatni puchar, który zdobyłyśmy.
Tutaj jest napisane nawet skr, skr, dla skr. No, dla nas.
Tak. I patio jeszcze wam pokażę. Dla raperów wszystko. W tej szkole po prostu szkoła oddała się raperom.
Tutaj musisz tak kamera, bo jest szybko. Tutaj jest patio. Tu jest patio i tam dalej y, wszystko, wiecie, ta szkoła to jest taki labirynt po prostu. Wszędzie dojdziesz do wszystkiego.
Idziemy. Pokaż jeszcze nas. Raperów. O! Wejście do klubu fitness. Fitness.
Tutaj mamy wejście do klubu Fikus i site tylko dla nas.
No niestety jest zamknięty, ale jest tam fortepian, na którym zawsze Borys gra mi wieczorami.
Nie, tak naprawdę to Solar Grami, ale...
Zapraszamy dalej. Idziemy. Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia. Tutaj fanarty dla nas zawsze przychodzą.
Tak, tak, tak.
Proszę bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia!
No, więc to była nasza szkoła. Więcej nie możemy przekazać. Technicy cały czas coś robią.
Piszcie, jak wam się podobała nasza szkoła.
Chodźcie dalej. Znajdujemy się pod lumpeksem na, na Marszałkowskiej.
Marszałkowskiej, na Politechnice.
No i chcemy poszukać jakichś fajnych itemów, może gang dzwona, zobaczyć i tak dalej.
Może nową torebkę.
Może wam torebkę, może nie, może tak.
A dzisiaj jeszcze mam spotkanie biznesowe. Lewej słuchawki nie mam. Zagubiła mi się gdzieś w łóżku.
<laughs>
<laughs> Dosłownie w łóżku się gdzieś zgubiła. Nigdzie jej nie ma, więc stwierdziłam, że trzeba zakupić nową. Zobaczymy, czy będą kompatybilne.
W ogóle metro się zepsuło.
I metro się zepsuło, nie mam jak wrócić na Młociny.
Chyba znalazłam torebkę dla Szaliny. Co to w ogóle jest?
To jest poduszka chyba taka na drogę jakaś, ja nie wiem.
Tutaj mamy dziesięć sztuk do wygrania.
Rybaczki, bo ja jadę na ryby jutro łowić.
Trzy czwarte.
Trzy czwarte, przepraszam.
Nie no, żartuję.
Ja już chyba wiem, co będzie y, do zakupu dzisiaj. Solarek. Solarka.
Co powiecie na takie coś? Ja myślę, że bierzemy. Będzie do latania.
<laughs> Na miotle.
No jest, jest.
Taka, y, powinny być jeszcze takie dresy z takim y, z tyłu, nie?
Idealna.
Bo widzicie z tyłu ten napis?
O, te będą do kompletu. Masz.
<laughs>
Jezus, jaki śmiech.
Tylko u nas. Tylko dzisiaj do wygrania.
Yy, yy, Katarzyna Dowbor pozdrawia.
Strój. O! Nowy item został kupiony. Teraz pakujemy go do torebki.
Oj.
Uwaga. Czy się zmieści? Potrzymaj, potrzymaj, moja przyjaciółka kochana. Pieniądze, ona nie ma, bo ja jestem.
Co? Da radę? My mamy opóźnienie. Spotkanie biznesowe się trochę przedłużyło y, czasowo, bo opóźnienie jest lekkie. Opóźnienie jest lekkie, kolega od słuchawek.
Jechałam Uberem dzisiaj, z takim hamem jechałam, powiem wam, Uberem. piętnaście minut się spóźnił. W ogóle na tutaj nagrywki.
No, ja y, oczywiście nic mi to nie wniosło do życia, że czekałam, bo patrzyłam sobie w górę, w niebo. Jadłam, o! Nie jadłam dwa lata hot dogów. <laughs> A jak tak czekałam na Borysa, to zjadłam hot doga po dwóch latach w Żabce. No i teraz mi trochę brzuch tak skręca kiszka, bo tam te szczury z paróweczka taka gruba.
Parówka czy kabanos?
Serio? Fu, kabanos się bierze.
Zmielony mózg i oczy pieska?
Nie, nie my, o! No jak to przystało na nas, zawsze na kogoś musimy czekać. No tak, no jak to tak bez jednej słuchawki raperskiej? W ogóle byłyśmy w szkole i pan dyrektor do nas dziesięć minut chyba z nami stał i powiedział, że on czeka na rap, a my pompa, pom, pom. I mówimy do niego, ale tak bez bitu?
Ale dla nas
Ale byłyśmy w szkole i podpisywałyśmy deklarację.
maturalne.
Dobrze tam wszystko było, dobrze przejrzałyśmy. To pan w ogóle z sekretariatu pompa, pom, pom, pośmiał się, że pieniądze chce za to, że sobie podpiszemy.
Nowy item został zakupiony. Patrzcie, nawet się prawie w torebce nie mieści, ale jest. I czekamy teraz na AirPodsa.
A ki... <laughs> AirPods, kurde, przyjdzie tak w podskokach sam. Ale kiedyś jak siedziałeś,
Tutaj kamera, bo widzicie już. Widzicie te ruchy, to jest teledysk kręcony.
kiedyś jak siedziałyśmy w Nero i tam, tam jest Nero, pokaż. Tam, o, tam. Tam jest Nero. I zawsze są otwarte, jak jest lato, to zawsze są ładne siedzonka wystawione i tak dalej. I kiedyś była taka sytuacja, że e, <laughs> przyszedł szef Pamiętasz?
A, przyszedł szef i opowiadał nam godzinę historię życia.
Tak, i powiedział, że my z Lankiem, bo Lanek aktualnie w sanatorium, że my z Lankiem yy, i z Borkiem nie mamy ze sobą konkurencji, bo jesteśmy wszystkie trzy piękne.
No i tak to...
I typ opowiadał, jak on góry przepłynął, morze pokonał, pamiętasz?
Jak chcieli go zabić, wyskoczył z pociągu prosto do morza, przepłynął morze, <laughs> potem do Niemiec, potem do Austrii i się znalazł pod Nero z nami na gadce. Nie, ono tak siedzi i ochrona, ochrona!
E, ja...
I on wszystko okej? I wyśmiał nas.
Tak, wyśmiał nas, bo my czekaliśmy na Solid Security. <laughs> Pamiętasz? Jak...
Tak, bo wiecie, po prostu był bardzo taki niebezpieczny, wywracający się pan. Szefuncio taki się trafił wtedy.
A pamiętasz, jak Matrix siedział w oknie?
I jeszcze kiedyś nas jakiś Matrix śledził, szpiega w okno, w oknie siedział.
<laughs> Tak, to wszystko w tym jednym Nero.
W takim pomarańczowym stroju, jak szef w lumpie pokazywał, w takich okularkach małych, taka ciemna karnacja i tak.
Na pol...
I godzinę tak się na nas patrzył, a my wszyscy, o tak się odwróciliśmy. I tylko, no spójrz się do tyłu, spójrz się.
Jedna kamera się już rozładowała, więc żegnamy się z wami z drugiej kamery.
Więc teraz drugą załączamy. Żegnamy się z wami.
Życzymy miłego dnia i
Miłego weekendu. Zostawiajcie łapki w górę, subskrypcje, wszystko zostawiajcie. Tu macie nasze Instagramy.
zapraszamy do następnego. I teraz... <laughs> To jest.
To jest kanał lifestyle'owy, raperowski, wszystko w jednym.
Tak. Zarząd się znowu wita. Subskrybujcie, lajkujcie i oglądajcie nas na bieżąco zawsze co tydzień w czwartek o dwudziestej pierwszej na T V N-ie.
Może piszcie, że chcecie jeszcze jeden odcinek ze szkoły.
O!
To może przygotujemy jakieś atrakcje następnym razem.
Ja bym te... Może noc w szkole? Bo już jesteśmy doga...
Bo tak, jesteśmy już umówieni.
Jesteśmy dogadani z Sylwestrem Stallone, że noc w szkole jest, udostępnia nam wersalkę.
Jak wam się podobało, wklejajcie w komentarzach emotkę podania ręki.
<laughs>
Tą żółtą, wiecie którą.
Pa, pa!